Z początku robotników musiała drażnić ta natrętna staruszka, która godzinami przesiadywała w warsztacie. Ale potem zostaliśmy przyjaciółmi. Kochali swoją pracę. Wiedzieli, że ja kocham muzykę i że dzięki mnie muzyka zabrzmi w dziele ich rąk. To były dobre chwile. A później przyszedł ten niezapomniany dzień, kiedy dostarczyli tutaj mój klawesyn, moje dziecko. Nie dali rady wnieść go po schodach, więc z podwórza wciągnęli go na linach przez okno. Kilka tygodni stał nieruszany. Potem wezwałam stroiciela, w końcu był gotów. Przez 2 dni tylko siedziałam na taborecie, kładłam ręce na klawiaturze, dotykałam klawiszy, potem dotykałam strun, całej tej czarodziejskiej muzycznej maszynerii, tego cudownego instrumentu pełnego dźwięków. Nie zagrałam ani jednej nuty. A ja, Mirabel, zgromadziłem mnóstwo nagrań muzyki barokowej, zwłaszcza utworów na klawesyn, ale sam nigdy nie grałem. Słuchałem muzyki wyłącznie za pośrednictwem piekielnie drogiego zestawu stereo. Do głowy mi nie przyszło, że można zrobić to, coś ty tutaj zrobiła. Bardzo uważnie, bardzo pilnie przesłuchiwałem taśmy. Ćwiczyłam sama, bez nut. Aż potrafiłam każdemu klawiszowi przypisać odpowiedni dźwięk. Teraz mogłam usiąść, dotknąć klawiatury w dowolnym miejscu i bezbłędnie wiedziałam, jaką wydobędę nutę. Grałam dotąd, aż klawesyn stał się częścią mojego ciała. Moje ciało częścią klawesynu. A później zaczęłam się wsłuchiwać w taśmę, po stokroć uważniej. Używałam słuchawek, żeby mnie nie rozpraszał żaden inny dźwięk. Bez końca przegrywałam drobne urywki. Tłumaczyłam muzykę w głowie na muzykę palców. Żyłam jakby w samym sercu muzyki. Kazałam wstawić w tamtym pokoju podwójne okna, żeby nie przeszkadzać sąsiadom. Czasami grałam przez całą noc. Jak mówiłam, dla niewidomych noc mało się różni od dnia. Chciałam być sam na sam z muzyką. <laughs> Więc grasz bez nut, Mirabel? To znaczy nie z nut? Grasz ze słuchu, czytasz dźwięki? No tak, to jasne. Boże święty, nie pomyślałem. Owszem, Jacques, ale pamiętaj, muzyka to przede wszystkim dźwięk. Nuty są tylko zapisem, sposobem przekazywania. Teraz mamy taśmę, więc możemy przekazać muzykę łatwiej. Dzięki taśmie znam muzykę w jej prawdziwej postaci. Nie potrzebuję nut. Czasami mam spore trudności, zwłaszcza z Bachem, z jego polifonią, dwiema, trzema, nawet czterema głosami, kiedy się przeplatają i uzupełniają. Może i lepiej bym sobie radziła, gdybym widziała nuty. No, ale jeżeli się wsłucham uważnie, potrafię oddzielić głosy. Ogromnie się różnią, wiesz? Uczę się grać każdy z osobna, później je składam. Wspaniałe przeżycie. Prawie jakbym sama komponowała.
Spoglądam na nią z rosnącym podziwem. Trudno uwierzyć, że ów niedawny koncert był grany ze słuchu przez kogoś, kto nigdy nie widział zapisu. Nie wiedzieć czemu wyrobiłem sobie przekonanie, jak zresztą wiele innych osób, przekonanie, że właśnie muzyka zapisana w partyturze jest tą prawdziwą muzyką. Natomiast to, co się słyszy, kiedy ktoś gra z nut, jest, no cóż, tylko interpretacją. Ale Mirabel ma rację. Prawdziwa muzyka to dźwięk, brzmienie wypełniające głowę kompozytora. Nuty zaś są wyłącznie zapisem. Za pomocą nut muzyk przekazuje brzmienie muzykowi albo kompozytor przekazuje brzmienie wykonawcy. Zastanawiam się, czy także w malarstwie istnieje coś podobnego, a ja nic o tym nie wiem. Może właśnie stąd biorą się moje kłopoty. No to by miało sens. Mirabel nie widzi, ponieważ się boi tego, co zobaczy. A gdybym tak namalował jej wspomnienia, jak wtedy na Place Fürstenberg, może się przekona, zaufa, że jeśli tylko zechce widzieć moje obrazy, jeśli sobie na to pozwoli, wówczas ujrzy jedynie coś dobrego. W pewnym sensie obrazy będą jak nuty, a ja zostanę wirtuozem, przekażę oryginalny wizerunek zapisany w głowie Mirabel, niczym brzmienie w głowie kompozytora. Uśmiecha się do mnie. Nasze ręce wciąż leżą splecione. O czym myślisz, Jacques? Czuję, jak coś ci się kłębi, wiruje pod czaszką. Czuję to niemal fizycznie. Czuję też te drobne skurcze w twoich dłoniach. O co chodzi? Mirabel, zgodzisz się czegoś ze mną spróbować? Tamten obraz, Place Fürstenberg, połączenie twoich wspomnień, siły twojej wizji z moimi zdolnościami malarskimi pomogło nam stworzyć coś, czego nigdy bym nie stworzył sam. Podobnie jest z muzyką, kiedy najpierw słuchasz taśmy, a potem grasz. Słuchałem twojej wizji i malowałem, łączyłem ją z własną. W jakiś niezwykły sposób otworzyłaś mi oczy. Przerywa, niewidzące spojrzenie Mirabel przywarło do mojej twarzy. Mówię dalej, mam nadzieję, że nie poczyta mi tego za impertynencję. Gdybym namalował obrazy miejsc, które zapamiętałaś, gdybym jak najdokładniej przelał twoje wspomnienia na płótno, to może pewnego dnia nabrałabyś dość zaufania do naszego wspólnego dzieła i pozwoliła sobie odzyskać wzrok, rozumiesz? Tak, rozumiem. Z przyjemnością posiedzę przy tobie, kiedy będziesz malował. Tu w pobliżu mam 20 takich miejsc, wszystkie noszę w pamięci. Moglibyśmy razem tworzyć piękne obrazy. I powinniśmy jeszcze raz namalować ten Place Fürstenberg.
Tam tak ślicznie, tak dobrze pamiętam. A teraz, Jacques, ja bym chciała ci złożyć pewną propozycję. Oho, znowu jeszcze jedna propozycja. <laughs> Najpierw propozycja wymiany, ja opisuję gołębie, kolor, wygląd i tak dalej, a ty mi wyprawiasz ucztę. Potem propozycja, żebym namalował portret za 1000 franków. Wreszcie propozycja, żeby każdy z nas opowiedział o sobie, o przyszłości. A tym razem? Chyba wyczuwa uśmiech w moim głosie. Mocniej ściskam jej ręce. Chryste, za nic bym nie sprawił bólu tym magicznym rękom. Zapomniałeś o jednej propozycji, Jacques. O czym? Trudno ją nazwać nieprzyzwoitą, ale prawie ci się oświadczyłam, nie pamiętasz? Bodaj po raz pierwszy jestem zadowolony, że nie może mnie zobaczyć. Słowo daję. Zaczerwieniłem się. Mirabel nie spuszcza ze mnie oczu. Przysiągłbym, że te oczy widzą. Pamiętam, Mirabel, wtedy nie zrozumiałem, bo nie znałem cię tak dobrze, ale to była najmilsza z twoich propozycji, tylko że, jak mówiłem, jestem żonaty. Teraz, kiedy znasz całą prawdę, czułbym się nie w porządku. Jeszcze nie potrafiłbym żyć ze świadomością, że oszukuję żonę, dzieci, siebie samego. Poza tym czułbym, że cię wykorzystują. Wierzę ci, ale to nie są prawdziwe powody. Sęk w tym, że jestem stara, tak? No to też, Mirabel, chociaż im dłużej cię znam, tym mi się wydajesz młodsza. A tymczasem z każdym dniem się starzeję, taka jest prawda. Czy teraz mogę ci złożyć swoją propozycję? Uśmiecha się szeroko jak nigdy dotąd. Doskonale obmierzone słowa, subtelna modulacja, promienny uśmiech. Skąd u starej kobiety równe, piękne zęby? Z całą pewnością nie są sztuczne, wyglądają zbyt naturalnie. Mirabel, uśmiechając się, nie zaciska ust, a właśnie po tym często się poznaje ludzi z protezą. No dobrze, wal tę propozycję. To znaczy, mam mówić czy nie mówić? Pierwszy raz słyszę wyrażenie wal propozycję. Jedno jakby przeczy drugiemu. Uśmiech zniknął z twarzy, pogłębiły się zmarszczki między brwiami, ręce spoczywają bezwładnie w moich rękach. No, to znaczy mów, proszę, no składaj propozycję, słucham. Odkąd zacząłeś tu przychodzić, zrozumiałem, że moje mieszkanie to jedna wielka ruina. Starałam się je utrzymać w porządku, wszędzie tam, gdzie mi się udało dosięgnąć, ale powiedz szczerze, reszta wygląda okropnie, prawda? No tak, rzeczywiście, trochę tu brudno. Sufity są szare, obrośnięte starym kurzem, tapeta obłazi całymi płatami, framugi drzwi też nie są za czyste. Tam, gdzie nie sięgasz, no ale bez przesady, no tak źle nie jest, robisz co możesz.
Nie, Jacques, chciałabym, żeby mój dom był piękny. Pomożesz mi? Znasz się na tym? Umiesz malować, kłaść tapety, urządzić wszystko tak, żeby dom wyglądał czysto i ślicznie. Jesteś artystą, więc pewnie potrafisz. Mirabel, minęło tyle czasu. W młodości owszem, zdarzało się, nawet często, ale potem przez 20 lat nie miałem zbyt wielu okazji. No, moja propozycja jest taka. Wyprowadź się z tego zimnego, brudnego strychu i zamieszkaj ze mną. Oddam ci sypialnię rodziców, wcale jej nie używam. Masz tam dobre łóżko i szafy. Nigdy nie wchodzę do tego pokoju, ale świetnie go pamiętam. W pokoju Roland Graham, tamten może być twój. Jeśli mi pomożesz doprowadzić mieszkanie do porządku, żeby znów się stało piękne, a nawet piękniejsze niż w czasach mojego dzieciństwa, możliwe, że również dzięki temu uda mi się odzyskać wzrok. Ostatnie zdanie sprawia, że tłumię odruchowy sprzeciw. Pracowałem sobie na wolność, na święty spokój. Nie chcę rezygnować ze wszystkiego, co zyskałem. Z drugiej strony Mirabel ma słuszność. Piękne mieszkanie, przystań radości, zadowolenia mogłoby bardzo pomóc. Jesteś pewna, Mirabel? Pamiętaj, nabrałaś już pewnych nawyków osoby samotnej. No i ja zresztą też. Oboje cenimy sobie samotność, chociaż często nas przeraża. Myślisz, że wytrzymasz taką stałą, bliską obecność drugiego człowieka? Zastanów się dobrze. Już się zastanowiłam. Masz rację. Na razie spróbujemy, czy to zagra. Jeżeli któremuś z nas będzie niewygodnie, zawsze można wrócić do starego układu. Ja tylko potrzebuję czasu rano na naukę języków, na muzykę, na gimnastykę i jogę. Ty mówiłeś, że rano biegasz, więc nie będziemy chyba sobie zawadzać. Później zajmuję się gołębiami, wtedy ty możesz ich malować. A potem na przykład po południu, po déjeuner, moglibyśmy malować razem, tak jak powiedziałeś. Chyba całkiem rozsądny plan. Co ty na to? Mimowoli się uśmiecham. Słyszę uśmiech we własnym głosie i wiem, że Mirabel także słyszy, gdyż uśmiecha się w odpowiedzi. Wszystko sobie wykombinowałaś, co? A cóż to za nowy spisek? Żaden spisek. Nic ci nie grozi ze strony ślepej staruszki. Ja naprawdę na ciebie liczę. Wierzę, że pięknie odnowisz mieszkanie. Mam nadzieję, że znajdziesz czas. Pieniędzy mi nie brakuje, zapłacę za farbę, za dywany, czy nawet za nowe meble. Będzie cudownie. W porządku, Mirabel, wygrałaś. Ale nie zabiorę rzeczy z zimnego, brudnego strychu. Chcę czuć, że wciąż tam jest. Mogłabyś mi pokazać ten mój nowy pokój? Mówiąc to, zdaję sobie sprawę, że ona nie może nic i nikomu pokazać. Może skierować albo przedstawić, ale nigdy pokazać. Pokazać jest nieodłączne od widzieć. Znaczenia się zazębiają. Mirabel wstaje, idzie do drzwi za moimi plecami, drzwi obok tych do pokoju muzycznego. W zamku tkwi klucz, przekręca go.
Widzisz, Jacques, tu ci nikt nie będzie przeszkadzał. Wręcza mi klucz. Przepuszcza mnie, wchodzę. Dotykam kontaktu, no nic, oczywiście. Pokój zalatuje piżmem, w nos bije woń kurzu, nawet silniejsza niż na moim strychu. Nie byłam tutaj od lat. Mam takie okropne wspomnienia. Długo trwało, zanim się odważyłam wykąpać w wannie. Wiesz dlaczego. Poświata z dużego pokoju odrobinę rozjaśnia ciemność o zapachu kurzu. Ledwo rozróżniam pokaźne łóżko i komodę. Po obu stronach łóżka zauważam dwa nocne stoliki. Stoję sam na sam ze wspomnieniami Mirabel. Historią z dawnych lat. To miejsce przywodzi na myśl jadalnię panny Havisham z Wielkich Nadziei Dickensa. Czy w ogóle będę mógł tutaj spać? Odwracam głowę, patrzę na Mirabel. Nie przekroczyła progu, jej sylwetka czernieje w świetle górnej lampy z dużego pokoju. Straszno tu, co? Zupełnie jak w grobie. Potrafisz wnieść do tego pokoju trochę życia? Pewnie tak, ale nie dzisiaj. Dziś przenocuję jeszcze na zimnym, brudnym strychu. Przyjdę jutro, jak będzie widno, kupię więcej żarówek i wezmę się do sprzątania. Zacznę tutaj, żeby mieć własny kąt. Zgadzasz się? Dziękuję ci, Jacques. Myślisz o wszystkim. Bardzo cię kocham. Słowa padają swobodnie, pełne spokojnego uczucia. Wiem, że Mirabel mówi serio. Tak to przyjmuję, ale nie odpowiadam. Na pewno już strasznie późno. Jeżeli mam się wyspać, trzeba niedługo iść. Jeszcze złapię ostatni autobus 86 do mojej dzielnicy. Święta racja, Mirabel. Miło będzie zrobić z tego miejsca nasze prywatne gniazdko. No ale teraz już uciekam. Jutro rano biegam, potem muszę przygotować nowe płótno na obrazy. Spotkamy się pod pomnikiem Monsieur Diderot. Odwraca się, idzie do drzwi wejściowych, gdzie wisi deska z rzędem haczyków. Przesuwa po desce palcami, zdejmuje klucz. Proszę, Jacques, to klucz od mieszkania, weź. Wyciera klucz o fartuch. Wisiał tutaj od śmierci Roland. Dziwne, jak prędko mija czas, jak rzeczy tkwią w jednym miejscu, osamotnione, nieużywane. Kiedy się prowadzi życie tak ograniczone jak moje. Bardzo się cieszę, że nareszcie ktoś tu wszystkiego dopatrzy. Dopatrzy naprawdę. Dobranoc, Jacques. Karaluszki do poduszki.